Refleksje duchowe święta Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia. Święta Faustyna Kowalska, urodzona w tysiąc dziewięćset piątym roku w Głogowcu, Polska, była zakonnicą w Zgromadzeniu Matki Bożej Miłosierdzia. Jej życie duchowe było naznaczone mistycznymi doświadczeniami, podczas których Jezus objawił jej swoje miłosierdzie. W swoim dzienniczku Faustyna spisała liczne rozmowy z Chrystusem, który powierzył jej misję głoszenia orędzia Bożego Miłosierdzia światu. Zainspirowana tymi objawieniami, promowała kult miłosierdzia Bożego, który został później uznany i rozpowszechniony przez Kościół katolicki. Święta Faustyna zmarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, a jej życie i przesłanie miłosierdzia stały się inspiracją dla milionów wiernych na całym świecie. Orędzie, które Jezus przekazał świętej Faustynie, dotyczyło nieskończonego miłosierdzia Boga dla każdego człowieka, niezależnie od jego grzechów. Faustyna była żywym przykładem tego, jak otwartość na Boże miłosierdzie przynosi pokój i ukojenie duszy. Modlitwa koronki do miłosierdzia Bożego, której Jezus nauczył Faustynę, stała się centralnym elementem duchowości miłosierdzia. Przez całe swoje życie zakonne, Faustyna starała się żyć w pełnej zgodzie z Bożą wolą, promując miłosierdzie i ufność w Bożą opiekę. Dziś jest czczona jako apostołka Bożego Miłosierdzia, a jej życie przypomina nam, że największy pokój i spokój możemy znaleźć w przyjęciu Bożej miłości i miłosierdzia. Święta Faustyna Kowalska jest wzorem dla każdego, kto pragnie doświadczyć pokoju i miłosierdzia w swoim życiu. Jej głębokie zaufanie do Boga, mimo licznych trudności, ukazuje, jak prawdziwa wiara i otwartość na Bożą łaskę mogą prowadzić do duchowej harmonii. Dla osób przeżywających chwile zwątpienia, Faustyna przypomina, że Boże miłosierdzie jest nieograniczone i dostępne dla każdego, kto o nie poprosi. Jest także przykładem, jak w najtrudniejszych chwilach życia można znaleźć spokój poprzez modlitwę i oddanie się w ręce Boga. Modlitwa. Boże miłosierny, dziękujemy Ci za dar życia świętej Faustyny Kowalskiej. Prosimy, abyśmy podobnie jak ona potrafili w pełni zaufać Twojemu miłosierdziu i szerzyć je wokół nas. Niech nasze serca będą otwarte na Twoją miłość, a nasze życie stanie się świadectwem Twojego miłosierdzia. Daj nam siłę, abyśmy w chwilach trudu potrafili oddać się Tobie i odnaleźć pokój, który płynie z Twojej łaski. Amen.